Czasem życie zatrzymuje nas w miejscu, którego nigdy nie chcieliśmy poznać. Miejscu, gdzie miłość miesza się ze strachem, a nadzieja z bezsilnością. Jestem mamą nastoletniej córki, która choruje na anoreksję. Długo milczałam, długo bałam się mówić o tym głośno. Ale nadszedł moment, w którym wiem, że cisza nie pomaga. Ani mnie, ani jej, ani innym rodzinom, które żyją w cieniu tej choroby. Dlatego powstał ten kanał. Mama w cieniu anoreksji. To miejsce, gdzie mówię prawdę o bólu, o nadziei, o tym, jak wygląda codzienność, gdy twoje dziecko walczy z chorobą, która zabiera uśmiech, siłę i wiarę w siebie. Jeśli też przez to przechodzisz, jeśli ktoś z twoich bliskich choruje, wiedz, że NieJesteśSam, NieJesteśSama. Ten kanał jest dla nas, dla rodziców, dla dzieci, dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć i poczuć, że w tej walce jest też miejsce na miłość i wsparcie. Dziękuję, że tu jesteś. Zaczynamy. Nie zauważyłam od razu, kiedy moja córka przestała jeść. Myślałam, że to chwilowe, że minie. A potem zaczęła znikać. Z talerza, z uśmiechu, z życia. I wtedy zrozumiałam, że to nie jest faza. To anoreksja. Cześć, jestem mamą nastoletniej córki, która choruje na anoreksję. Długo żyłam w ciszy, bo bałam się mówić o tym głośno. Ale dziś chcę opowiadać nie tylko swoją historię. Chcę być głosem wszystkich, którzy żyją w cieniu tej choroby. Mam, ojców, dzieci, rodzeństwa. Na tym kanale znajdziecie moją codzienność, taką, jaka jest naprawdę. Będę mówić o tym, co czuję jako mama, kiedy patrzę na dziecko, które cierpi. Będę też czytać historie innych, którzy zgodzą się je przekazać, bo wiem, że nie wszyscy mają siłę mówić o tym sami. Tu nie będzie udawania, że wszystko jest dobrze, ale będzie miłość, będzie nadzieja, będzie wsparcie. Jeśli też zmagasz się z anoreksją, jako mama, tata, córka, syn, przyjaciel, wiedz, że NieJesteśSam i NieJesteśSama.
Twoja historia też może wybrzmieć tutaj. Jeśli chcesz, możesz się nią podzielić, anonimowo albo otwarcie. Razem stworzymy miejsce, w którym nikt nie będzie czuł się samotny. Dziękuję, że tu jesteś. To dopiero początek mojej drogi na YouTubie, ale wierzę, że razem możemy dać sobie siłę. Jeśli chcesz zostać ze mną, zasubskrybuj i wracaj. Będę tu. Dziękuję, że wysłuchałaś, że wysłuchałeś. Ten kanał to nie tylko moja historia. To przestrzeń, w której każda mama, każdy tata, każde dziecko może odnaleźć choć odrobinę zrozumienia. W kolejnych odcinkach opowiem Wam, jak to wszystko się zaczęło. O Hani, o jej pierwszych zmaganiach, o chwilach zwątpienia i małych krokach, które prowadzą do nadziei. Jeśli czujesz, że ta historia może komuś pomóc, udostępnij ten odcinek. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych części. A jeśli chcesz, możesz też napisać do mnie. Twoja historia również może wybrzmieć tutaj, jak tylko zapoznasz się z moim regulaminem i go akceptujesz. Regulamin znajdziecie w każdym opisie mojego odcinka. Dziękuję, że jesteś częścią tego miejsca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.